Dwie zawodniczki z nami, Monika Banaś, Kasia Tkaczyk. Po finale Mistrzostw Małopolski gratuluję dziewczyny na początku zwycięstwa.
Dziękujemy. Dziękuję.
Jaki element yy, siatkarskiego rzemiosła, nie wiem, blok, zagrywka, przyjęcie, yy, co waszym zdaniem zaważyło na tym, że to wy yy, zdobyłyście te złote medale?
No myślę, że wszystko, że ciężka praca, ciężkie treningi, ogrywałyśmy się w Młodej Orlen Lidze, wszystko przyczyniło się do zwycięstwa. Każda z nas dała coś od siebie, zostawiła serce na boisku i udało nam się. Bardzo się z tego cieszymy.
Czyli, czyli te właśnie w nawiązaniu do Młodej Orlen Ligi. Te porażki yy, z lepszymi drużynami, ze starszymi dziewczynami procentują teraz w takich rozgrywkach?
Myślę, że bardzo budują i dają e, dużą lekcję. Nau- uczą nas e, pokory, uczą nas tego, że powinniśmy być lepsze i wygrywać.
Takie porażki, które gramy z lepszymi zespołami, się ogrywamy, dużo łatwiej później nam się gra z dziewczynami, które są w naszym wieku, bo ogrywamy się ze starszymi, bo jednak młoda liga to jest U dwadzieścia trzy, także fajnie, że możemy sobie pograć z dziewczynami, które są lepsze od nas.
E, porażki to tam tak na bok, mniej, mniej ważne rzeczy. E, jesteście mistrzyniami Małopolski Juniorek. E, pierwsze dwa sety dość pewnie wygrane. To trzecie, trzeci set. W końcówce drużyna e, rywalek dochodziła was. Czułyście jakieś takie nerwy, że może coś się tu e, wymknąć spod kontroli, czy cały czas pewność siebie, cały czas wiedziałyście, że to wy e, prowadzicie, wy decydujecie, pociągacie za sznurki w tym meczu?
Ja myślę, że siatkówka jest dlatego piękna, że nigdy nic nie wiadomo, nie jest nieprzewidywalna, nie?
Tak, grałyśmy raczej pewnie, nie bałyśmy się, weszłyśmy od razu pewnie, pokazałyśmy, wygrałyśmy dwa pierwsze sety. Ostatni set, no widać, że Poprad chciał nas przełamać. Nie udało się, zagrałyśmy bardzo dobrze i bardzo się cieszę, że było trzy zero. Nie dałyśmy się złamać.
Teraz e, kolejny etap ćwierćfinały Mistrzostw już Polski.
E, chyba takie wygranie turnieju jeszcze bardziej motywuje do jeszcze większego wysiłku, jeszcze cięższej pracy, no bo jak widzicie, że treningi przynoszą efekty, to chyba jeszcze bardziej chce się pracować.
No oczywiście, mamy jeszcze przed sobą Mistrzostwa Kadetek, cały czas trenujemy, jesteśmy w gazie. Mistrzostwa Juniorek gramy u siebie, dzięki pierwszemu miejscu. Dobrze nam się tu gra, jesteśmy u siebie, myślę, że, że ciężkie treningi tutaj odbije się później na boisku.
Dokładnie tak.
E, jeszcze jedno e, pytanie o cele, no bo mistrzynie Małopolski, no to co dalej, co, co za mało, cały,
Za mało, oczywiście, że za mało.
Mało, za mało.
jeszcze, jeszcze więcej chcemy.
Myślimy, że jak przejdziemy jedną czwartą Mistrzostw Polski, to potem już pójdzie.
Jaki jest cel właśnie?
Chcemy po prostu dać z siebie wszystko.
Najgorzej jest przejść i...
Czyli sto procent, a i na ile to, na ile to pozwoli, z tego się będziecie cieszyć.
Zobaczymy, co będzie. Tak, nic, nic nie oczekujemy, gramy swoje i zobaczymy, co będzie.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Drugie miejsce, MUKS Poprad yy, Stary Sącz. Yy, panie trenerze, sukces, wydaje mi się, że drugie miejsce to, to sukces dla, dla waszego klubu. Zgo, zgo, zgodzi się pan z moją teorią, czy, czy, jest pan, czy ma pan inne zdanie?
Jest to sukces ze względu na to, że gramy samymi wychowankami. To są dziewczyny, które przyszły od trzech, czterech lat, są u nas w klubie i, i trenują z nami i tak doszliśmy tutaj.
Yy, teraz opinia z boiska. Jako rozgrywająca widziałaś chyba, widzisz chyba najwięcej, najwięcej analizujesz. Yy, czego brakło, którego elementu siatkarskiego, yy, tego rzemiosła brakło wam, żeby, żeby móc yy, tutaj Proximie przełamać i, i, i to wy, żebyście wygrały?
Myślę, że z boiska brakło takiej naszej determinacji. Za dużo głupich błędów niepotrzebnych w przyjęciu, w zagrywce. Oddawaliśmy trochę punktów za darmo, no ale no cóż, zdarza się.
Siatkówka.
Siatkówka.
Yy, teraz yy, drugie miejsce, jednak jedziecie dalej. No i chyba jest, jest motywacja, taki medal na, na szyi na pewno motywuje do tego, żeby trenować i żeby jeszcze walczyć w, w ćwierćfinałach dalej.
Od czterech lat jesteśmy w ścisłym finale zawsze w Małopolsce, więc to jakieś dla nas wielkie zaskoczenie z tej strony nie było. Aczkolwiek no, wiemy, co mamy poprawić, wiemy, nad czym musimy pracować i nad tym będziemy pracować przez najbliższy miesiąc.
A jaki jest cel stawiany przez trenera zawodniczkom, przed trenerem?
Może nie będę mówił o celach, one doskonale wiedzą, jaki jest cel.
Co mają, co mają robić na boisku?
Dokładnie, one mają grać i wiedzą, co mają grać.
Mówiliśmy o tym, czego brakło, a co według Ciebie było wyróżniającym się elementem w drużynie rywalek? Gdzie one prezentowały się najlepiej?
Starały się dochodzić do każdych piłek. Gdzie nie mogły, tam wystawiły rękę, jakoś ta piłka zawsze się odbiła i na pewno to dodawało im takiej motywacji do walki.
Siatkarskie szczęście trochę takie, które jest potrzebne.
Tak, tak, tak. Po prostu no, dziś miały lepszy dzień, no i trzeba ich uznać, ich wyższość, no i cieszymy się i tak, że jedziemy na jedną czwartą. Postaramy się dać siebie jeszcze więcej niż rok temu i, i będzie spotkać się w finale.
I spotkać się w finale.
Tego życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo również.
Dziękuję.
Dziękuję.
Trener mistrzyń Małopolski Juniorek. Ładnie to brzmi, pan Dariusz Pomykalski. Panie trenerze, e, na początku gratulacje tego e, zwycięstwa. Jest pan zaskoczony? Czy gdzieś tam e, w podświadomości po tak dobrej rundzie zasadniczej spodziewał się pan, że, że tak to się może potoczyć?
E, Przede wszystkim dziękuję za gratulacje. One się należą wszystkim, którzy na to pracowali. Jest to duża grupa ludzi. Wszystkim trenerom, którzy z tymi dziewczynami pracują, wszystkim, którzy tworzyli ten zespół. Fajnie, że jest sukces, bo jak się na coś pracuje, sukces się tworzy, jest fajnie. Ja myślę, że to nie jest nasz cel, ten medal, mimo że on bardzo cieszy. Ja myślę, że musimy patrzeć trochę dalej i walczyć o to, żeby zajść jak najdalej, wygrać jak najwięcej meczy, a przede wszystkim fajnie grać, żeby cieszyło. Myślę, że to jest najważniejsze. Te łzy tych dziewczyn, wydaje się, że warto to robić, żeby to zobaczyć.
No. To jest właśnie chyba, mówi pan o, o cieszeniu się. Dzisiaj było widać po dziewczynach, że ta gra przynosiła im radość, że, że to, to samo tak jakoś tak, tak szło wszystko ładnie na boisku. To jest chyba cel każdej drużyny, każdego trenera, żeby osiągnąć coś takiego.
Siat- Siatkówka to fajny sport i cieszy, trudno się im dziwić.
Co do samego spotkania jeszcze, tak z boku oglądając, który element zaważył na zwycięstwie? Jest taki element wyróżniający się tak na, na gorąco dla, dla pana?
Myślę, że bardziej chcieliśmy wygrać przede wszystkim, bo obydwa zespoły potrafią grać. Na pewno Stary Sącz jest od nas troszeczkę starszy średnio, to daje przewagę.
Stary Sącz jest starszy.
Stary Sącz jest starszy średnio na boisku. U nas gra więcej kadetek i to są nawet dwie kadetki dwa tysiące jeden. No, wydaje mi się, że one strasznie chciały wygrać, odegrać się za zeszły rok, gdzie w kadetkach przegraliśmy. No, no i chyba to chcieństwo spowodowało, że przełamaliśmy siłę. Za łatwo troszkę w pierwszym secie szło i wyłączyliśmy się w połowie drugiego, no bo to też taki zespół, y, który no, machają pięknie jeszcze, rozśmieszając mnie. To też jest taki zespół, który ma litość nad przeciwnikiem, zamiast grać do końca tak jak potrafi i udowodnić to, jak mogą grać.
<laughs> Zamiast przybić
One bardzo chętnie podają rękę, psują zagrywki, bardzo koleżeńsko czekają na to, aż przeciwnik jednak odbierze im to zwycięstwo.
koleżeńskie. A z,
Jest to strasznie sympatyczne z ich strony.
e, teraz kolejna, kolejna faza turnieju, ćwierćfinały.
Jakie, jakie cele, jakie nadzieje na dalszą fazę?
Chcielibyśmy fajnie grać. Przyjadą dobre zespoły, Gwardia Wrocław, B K S Bielsko. Przegrywaliśmy z nimi w młodej lidze. Mam nadzieję, że nie przegramy z nimi tym razem.
Yy, jeszcze tak abstrahując od dzisiejszego yy, wyniku, ta runda w yy, rozgrywkach zasadniczych imponująca, dwadzieścia cztery wygrane sety, tylko jeden, jeden przegrany. To pokazuje yy, siłę tej drużyny?
Nie wiedziałem, że ktoś to nawet liczy, ale strasznie fajnie, że tak nam się udało. Nie wiem, co to pokazuje. Wydaje mi się, że coraz więcej potrafimy jako zespół, coraz fajniejsze, twardsze charaktery, coraz bardziej chyba dziewczyny lubią to, co robią. Widzą, że ma to sens, że to wychodzi, jest nas strasznie dużo, nie czuję się samotny i to lubię. Więc uważam, że droga, którą wybraliśmy, jest naprawdę fajna. Niech się tak dzieje.
Skoro twierdzi pan, że liczymy, liczymy, jeszcze żadnej porażki w tym sezonie się gdzieś tam nie doliczyliśmy, to dobrze?
Dobrze, dobrze, fajnie się wygrywa. Rzadko nam się to udaje w młodej lidze, ale ona była poligonem doświadczalnym, więc o tyle jest pięknie, że możemy sobie to odebrać na przykład tutaj tym razem.
To procentuje chyba ta, ta wizja ogrywania młodych dziewczyn w młodej lidze, procentuje właśnie w takich meczach, kiedy one ścierają się z rówieśniczkami i mają to doświadczenie e, zdobyte w młodej lidze, mimo e, tych porażek, abstrahując już właśnie od, od samego wyniku.
Procentuje. Lepiej grają z zespołami w młodej lidze, nie ma tej presji, tu im bardzo zależało, trochę się myliliśmy. W młodej lidze jest lżej, dlatego że wiedzą, że zależy nam wszystkim na rozwijaniu się. Są najmłodszą drużyną w tej młodej lidze. Współpraca z Bogdanem Serwińskim jest świetna, dlatego że on to rozumie, dał zielone światło, że możemy tak robić pod szyldem Muszyny. Na pewno to zwycięstwo też go ucieszy i to jest też jego zasługa.
Dziękuję bardzo i powodzenia w dalszej trasie.
Dzięki.
Proximy Kraków.